Większość informacji, które otrzymujemy od otaczającego nas świata, nie napawają optymizmem. Dlatego też, aby poprawić wszystkim humor, Szkoła Podstawowa Azymut przygotowała Dzień Dobrych Wiadomości, które zaprezentowali uczniowie w bardzo barwny sposób.
W dzisiejszych czasach, gdzie jest nawał negatywnych informacji, ważne jest, żeby stworzyć taką przestrzeń, gdzie moglibyśmy dzielić się dobrymi informacjami, inspirować się nawzajem. Dzień Dobrych Wiadomości jest to właśnie okazja, żeby wzmocnić naszych uczniów, mieszkańców i podkreślić to, że dookoła dzieje się mnóstwo pozytywnych rzeczy i warto je zauważać.
Kiedy dookoła słyszymy same przykre informacje, nasze samopoczucie bardzo podupada. Dlatego warto zadbać o to, aby każdego dnia znaleźć coś, co sprawi, że choć na chwilę się uśmiechniemy i pozostaniemy w tym stanie do końca dnia.
Mają one bardzo duży wpływ na nasze nastawienie do takiego życia dnia codziennego. E, budują to, że nam się chce otaczać dobrymi wiadomościami i jednocześnie otaczać i pewnie też coś dobrego dawać od siebie, że działa to tak dwutorowo. Dochodzą do mnie sygnały o tym, co się dzieje dobrego, więc buduje się we mnie nastawienie, że ja też może zrobię coś dobrego, przez to będę miała świetny dzień, będzie mi się więcej chciało, będę miała więcej uśmiechu, jakby odgraniczę się od tego, co jest przykre, smutne i złe, w poczet tego, co sprawia mi przyjemność, satysfakcję i daje dużo radości.
Dzieci wybrały do przedstawienia informacje głównie z Polski o wielorakiej tematyce. Przy ich prezentowaniu miały wiele zabawy i radości.
Wiadomości dotyczące tego, że urodziły się nowe tygrysy w zoo we Wrocławiu, wiadomości o tym, że żółwie błotne powróciły do województwa łódzkiego. Mamy również wiadomość dotyczącą Dnia Kotleta Schabowego. Była to dla niej dobra zabawa, zwłaszcza dla tych młodszych dzieci, gdzie mogły się trochę poprzebierać, mogły przygotować coś więcej niż tylko samo wystąpienie, więc to dobra zabawa dla nich była przede wszystkim. I dodatkowo jeszcze zauważyły same podczas rozmów na godzinach wychowawczych, że faktycznie w wiadomościach jest głównie dużo takich negatywnych wiadomości, że był wypadek, że jakiś sklep został okradziony, a nie ma nic pozytywnego.
Bardzo ważnym jest również, w jaki sposób rodzice przekazują informacje swoim dzieciom. Dużą uwagę trzeba tu zwrócić na ton i tembr głosu, odpowiedni dobór słów, ale również to, co chcemy im przekazać.
Też bardzo ważnym jest to, co rodzice przekazują swoim dzieciom. Na takiej zasadzie, czy ja im przekazuję informację o tym, co dzieje się złego, co jest trudne i przykre, czy ja im przekazuję tą odwrotną informację i buduję w tych dzieciach taką chęć bycia, bycia sobą na zasadzie takim pozytywnym, że naprawdę życie jest super, jest fajne i można osiągać, robić wiele super fajnych rzeczy, nie skupiając się na tym, co jest przykre, smutne i złe, albo nie wiem, na tym, jak można wyrządzić komuś krzywdę. Więc to na pewno jest takie cenne, żeby rodzice pracowali nad tym, jaką informację przekazują swoim dzieciom.
W życiu ważna jest równowaga.
Jeśli trafimy na informację, która sprawi nam przykrość, postarajmy się znaleźć również taką, dzięki której poczujemy się lepiej i będziemy mogli ją przekazać dalej, aby rozpromienić więcej osób.